Siemanderko, moi widzowie, ja jestem mati4462, a to jest zapowiedź na mój kanał. Będzie to mniej więcej w ten sposób wyglądało. Jestem graczem w Minecraft, wszystko ładnie, prawda? Nie myślę nad graniem 20 serii, gdzie będziemy mieli ten sam cel, czyli po prostu zagrać, przegrać i skończyć. Tak, mój kanał będzie się spodziewał na dużą oglądalność. Chciałbym, żebyśmy wyskoczyli z pełną parą. Na pewno pojawi się SimCity, na pewno pojawi się Assassin's Creed. Jak będziecie chcieli, może się też pojawić Battlefield 3 i różne inne serie. Alana Wake'a też mam, to wam zapuszczę seryjkę. Gry, które naprawdę mogą być dobre, może mają swoje lata, ale na przykład ludzie, którzy lubią Harry'ego Pottera, nie zapomną tej naszej kochanej gry, gdzie mam Harry'ego Pottera Insygnia Śmierci, część pierwszą, część drugą, czyli kolejne dwie serie na mój kanał. Jeżeli najwyżej będziecie jeszcze czegoś chcieli, mój kanał jest do dyspozycji zawsze, zawsze i jeszcze raz, zawsze możecie ze mną nagrywać. Cześć, cześć, do następnego odcinka, pa pa!